Rezerwat Buczyna. Czy to ta w Wielkopolsce? Buczyna? No nie, to jest Buczyna w Zachodniopomorskim. Koło Bobolic. 5 km może od Bobolic. Trzeba przyjechać rowerem, żeby znaleźć się w rezerwacie Buczyna. Oprócz tej i tej w Wielkopolsce Buczyny, no jest jeszcze Buczyna nad Słupią, Buczyna Szprotawska, Buczyna w Cyrance niedawno odwiedzana, Buczyna Piotrowicka. Ta Piotrowicka chyba z najbardziej imponującymi bukami. Tutaj dojazd w pięknych lasach bukowych. Sam rezerwat posiada też śliczne okazy, ale one są poprzetykane dębami, grabami. Jest ich sporo, ale to już jest taki pierwotny las z wszystkimi piętrami. Ta buczyna ciągnie się na obszarze niespełna 10 hektarów i zbliża się do jeziora Trzebień Wielki czy coś takiego. Niedaleko miejscowości Porost. Z tego, co udało mi się zobaczyć, to ta miejscowość raczej jakoś sporo letniskowa. A na razie większość drogi na wyłączność. Nie spotykam się z za wieloma turystami. A i mieszkańców też niewielu. W Buczynie stwierdzono kilka rodzajów porostów bardzo rzadkich. Znaleziono 23 rodzaje mchów. No i nie brakuje też hubiaków na tych wykrotach i na starodrzewiu. Przeróżne te hubiaki. Ta droga leśna podlega samodzielnej ochronie krajobrazowej. Jest w tym rezerwacie jakby jeszcze jedną perłą w tym naszyjniku. A mówiąc o naszyjnikach, no to niedaleko jest szlak rowerowy, który jest określany mianem naszyjnika północy. To jeszcze przywitamy się z wami, hubiaczki. Cześć! Kruk też się dokłada do tego przywitania. Cześć!